So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall.
Oto mój Mercedes, nowy Mercedes we flocie, nowe dziecko.
And run, please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me. The chemicals in my head don't work as yours, 'cause every piece of rope is a little bit of happiness. And every gun alone causes a little bit less regret. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Let me go under the water till I can breathe. Let me go up, up, up. Let me go up. Let me go up. Let me go up, up, up. Let me go up. Let me go up.
Siemaneczko, witam w nowym ciągniku, który został dobrany do naszej floty. Mogę powiedzieć, że W moim nowym ciągniku, ponieważ wystartowanie tego samochodu pochłonęło około 50 tysięcy złotych. Mówię tutaj o wkładach własnych, o ubezpieczeniach i o podstawowym wyposażeniu. Słuchajcie, samochód, w którym siedzimy, <laughs> nowy Actros, niektórzy mówią na niego MP5, sam na niego tak mówiłem, natomiast jest to nowy Actros lub tak zwany smartruck. Wersja tego Mercedesa to 480-konny silnik ze zautomatyzowaną skrzynią biegów, kabina Gigaspace, wnętrze solostar, czyli tak zwana salonka. Zamiast prawego fotela znajduje się tak zwana loża ze stolikiem. Dzięki temu, że ta loża jest odsunięta pod samą tylną ścianę, tutaj proszę bardzo, mamy niesamowicie dużo miejsca, można normalnie chodzić po kabinie. Jest to tak obszerna kabina, że jeszcze nie miałem możliwości siedzieć właśnie w tak dużej kabinie. Może nie jest ona jakoś, nie powala może swoją funkcjonalnością, natomiast ilość miejsca, jaka tutaj jest, jest po prostu no, imponująca. Na tej loży oczywiście może podróżować, słuchajcie, pasażer, ponieważ ta loża jest wyposażona w pas. Kiedy siedzimy na pauzie, mamy tutaj stoliczek z taką stópką, którą się zabezpiecza tutaj w ten sposób. Tutaj jemy posiłki, możemy tutaj postawić komputer, możemy tutaj położyć dosłownie co nam się chce. Możemy siedzieć na przykład bokiem, dzięki temu, że ta loża jest skonstruowana w taką elkę, czy przodem, możemy coś tutaj sobie przygotowywać, jakieś śniadanko. W Renóweczce też mieliśmy salonkę, natomiast ten stół był ogromny i troszeczkę taki niepraktyczny, bo oczywiście był to bardzo fajny bajer, natomiast ten stolik jest praktyczny, ponieważ on nie zabiera dużo miejsca. Kabina ta jest wyposażona w dwa łóżka, czyli mogą tutaj podróżować bez problemu, może podróżować dwóch kierowców. Dolne łóżko, górne łóżko. Za chwileczkę pokażę fenomen tej salonki, ponieważ możemy sobie siedzieć na dole bez składania tej salonki, a spać na górze. Kiedy rozłożymy górne łóżko, śmiało, nie składając betów, możemy sobie wejść na dolny pokład, przygotować sobie jedzenie, na przykład stojąc na weekendzie, czy nie wiem w jakim przypadku. Nie trzeba korzystać z dolnej leżanki. Natomiast jeśli chcemy korzystać z dolnej leżanki, wygląda to w ten sposób, że składamy Ten kawałek fotela i tutaj możemy odbezpieczyć dolną leżankę. Jeszcze wszystko w folii. Nie miałem jeszcze okazji tego nawet rozpakować porządnie. O, i w takim układzie możemy sobie spać na dole. Tu mamy jakąś półeczkę, żeby położyć telefon, natomiast śpi się z tamtej strony, więc nie wiem, po co to jest, ale jest coś takiego i spokojnie można sobie w dwóch kierowców śmigać. Jeśli jeździ się samemu, można spać po prostu na górze, na dole urzędować. Mamy tutaj też lodóweczkę. Wielkość jest imponująca, choć na pierwszy rzut oka nie wygląda, ponieważ jest wąska, ale za to jest wysoka. Tutaj mamy jakieś takie właśnie szafeczki z dostępem do prądu i do słuchawek. Z tamtej strony również mamy takie. Także to tyle z tej części takiej, że tak powiem, mieszkalnej. Jeśli chodzi o schowki. Trzy schowki. Pomimo tego, że są wykonane z bardzo twardego materiału, nie trzeszczą. Ten jest imponujący schowek, naprawdę. Ten również. Proszę bardzo. A i wielkością ma łokieć Macieja. Jeden kierowca, zarówno dwóch kierowców. Wydaje mi się, że może się fajnie pomieścić. Tachograf, który już jest nowej generacji z tymi GPS-ami, srami. Tutaj za dużo z przodu się nie zmieniło, ponieważ deska rozdzielcza jest, wydaje mi się, że tutaj ten kawałek do połowy jest identyczna jak w poprzednim Actrosie. Dwie szuflady na jakieś dokumenty, uchwyt na napój, jakiś tam schoweczek na przykład na telefon. Wersja dla palących, ponieważ mamy tutaj popielniczkę w miejscu, gdzie można na przykład położyć jakiś sobie kubeczek. Niecodzienny design tej deski rozdzielczej. Tutaj mamy jakiś taki, możemy podłączyć telefon, żeby wyświetlał się na tym monitorze. Możemy tutaj również podłączyć USB, gniazdko jedno, gniazdko drugie. Tutaj mamy gniazdko trzecie. Gdzieś jeszcze widziałem gniazdko, ale może mi się coś przewidziało. Widzicie, że ten samochód nie posiada luster, zauważcie, tylko posiada tablety, na których wyświetlany jest obraz przekazywany z tych oto kamer. Dzięki czemu, będąc kierowcą Actrosa i nie mając zewnętrznego lustra, można mieć bardzo ładny widok na otaczający nas świat. Na pewno, słuchajcie, bardzo, bardzo wszystkich ciekawiło to, Jak się będzie jeździło na tych lusterkach? I muszę Wam powiedzieć, że na tych lusterkach jeździ się bardzo dobrze, no ale ma swoje plusy, minusy. To jest pytanie, to jest odpowiedź na pytanie, na które wszyscy czekali, czyli jak się jeździ na tych lusterkach. Powiem Wam, że pierwszy raz jak wsiadłem, dla mnie to była po prostu dzicz. Ale cofnąłem sobie kilka razy, rewelka. Zaobserwowałem, słuchajcie, że ktoś tam mówił, że będzie sytuacja, że nie będzie widać linii. To jest nieprawda, wszystko widać bardzo dobrze, wyświetlacze są bardzo czytelne, widać dużo szczegółów. Naprawdę, jak ktoś się wyprzedza z taką niedużą prędkością, to idzie odczytać tablice rejestracyjne, wbrew temu, co jak nas straszyli internauci, że się nie da, da się. Niestety nie mogę powiedzieć Wam jeszcze, jak się jeździ z naczepą, no bo jeszcze nie mam naczepy. Ale zaobserwowałem kilka sytuacji. Niektóre są sytuacje na plus, niektóre na minus. Może zacznijmy od minusów. Minusem jest na pewno to, że na tych lusterkach wcale nie jest łatwo ocenić odległość pojazdu, który, znaczy ocenić prędkość pojazdu, który się zbliża do ciebie. Czyli na przykład na autostradzie, w normalnym lustrze jakoś można było to tak oszacować i teraz wyprzedzanie jest, bynajmniej może kiedy ja jestem nieprzyzwyczajony, to wyprzedzanie jest trochę takie dzikie, no bo nie wiemy, z jaką prędkością ten pojazd, który za nami jedzie, się do nas zbliża i nie wiadomo, czy można mu wyskoczyć, czy nie. I tą prędkość zbliżającego się pojazdu jest naprawdę ciężko oszacować. Natomiast kolejnym minusem, jaki zaobserwowałem, jest to, że nie możemy tutaj w tym lusterku dokładnie ocenić położenia terenu, czyli na przykład jeśli cofamy, a za nami jest dziura, czy ostry spad, to nie bardzo możemy dostrzec ten spad, szczególnie kiedy asfalt jest jednolity i nie ma jakiegoś cienia od słońca. Kolejną sprawą, jaką zaobserwowałem, to że na przykład jeśli posiadamy okulary ze szkłami polaryzacyjnymi, to patrząc się w normalne lustro i na osobówkę, która cię wyprzedza, nie widzisz odbicia w szybie, widzisz, co się dzieje w samochodzie, czy ktoś ci pokazuje fuck you, czy ktoś coś do ciebie macha. Tutaj niestety te światło odbijające się w szybie jest i tego nie wyeliminujemy.
I to chyba tyle z minusów. Na pewno nie jest minusem wielkość tych tabletów, ponieważ one są być może duże i trzeba się przyzwyczaić tutaj do lewego oka, że ten tablet jednak jest tutaj w polu naszego widzenia, ale przestrzeń za szybą, jaką tutaj mamy, jest po prostu fenomenalna. Ja czuję, że będę zwiedzał teraz świat. Normalnie czuję, że będę zwiedzał teraz świat, słuchajcie. Widoczność z tego samochodu jest rewelacyjna. Plusem na pewno jest to, że jak pamiętacie, na pewno znacie takie zjawisko, że jak wyprzedzasz kogoś, patrzysz w jego lusterko i widzisz, co on robi w kabinie. Czy dubie w nosie, czy je kanapkę, czy trzyma telefon. Tutaj jak cię ktoś wyprzedza, to nie widzi cię do momentu, aż nie widzi cię do momentu, aż się z tobą nie zrówna, co jest oczywiście fajnym, fajnym rozwiązaniem. No i same te lustra, słuchajcie, nie trzeba kręcić dużo głową. Mamy lusterko, że tak powiem, pod okiem i naprawdę ja jestem pod mega wrażeniem tego, jak funkcjonalne są te lustra. No i jak pasażer jedzie z wami, to pasażer widzi dokładnie w tych lusterkach, przepraszam, to samo co wy. Jeszcze mówię, nie mam możliwości przetestowania tego z naczepą, ponieważ nie posiadam naczepy, ale z pewnością wydaje mi się, że nie jestem w stanie określić na tą chwilę, czy są bardziej funkcjonalne od zwykłych luster. Natomiast jazda z tymi kamerami daje niesamowitą frajdę, powiem wam. Niesamowite jest uczucie prowadzenia tego samochodu, który nie posiada luster. <laughs> Pozycja za kierownicą, której się obawiałem, bardzo wygodna, kierownica w skórze. Rewelacja, po prostu coś pięknego. Czuję się naprawdę w tym samochodzie jak w S-klasie. No i spojrzenia ludzi są dziwne, ponieważ ludzie, którzy zerkają na ten samochód, zauważają, że po prostu on nie posiada lusterek. I to jest takie dziwne trochę dla ludzi, dla otoczenia. Zobaczcie, znajdujemy się właśnie teraz no, na Orlenie. O, tutaj ja stoję, bo sobie zrobiłem taką małą przejażdżkę. Zegary, cały panel obsługi klimatyzacji i wszystkich innych systemów. A więc co? Ruszamy. Oczywiście lustra nie mają żadnego najmniejszego opóźnienia, bo by to było po prostu bez sensu.
Także wszystko to, co tutaj widzimy w normalnym lustrze, to tak samo widzimy i tutaj. Zaraz może pokonamy jeden ten. Zobaczcie. Nie widzę tutaj najmniejszej sytuacji, w której te lustra miałyby odbiegać od standardowych luster. A zobaczcie, jaki jest widok w lustrze lewym. Nawet powiedziałbym, że jest dużo, dużo większa widoczność jak w standardowym lustrze. W ogóle w swój wygląd zmieniła kierownica. Ta akurat jest obszyta bardzo przyjemną skórą. Można powiedzieć, że prawa strona na kierownicy jest od sterowania zestawem multimedialnym, natomiast lewa strona na kierownicy jest sterowana właśnie tym wyświetlaczem, jak to ludzie mówią, tabletem. Mamy na tej kierownicy takie gładziki, którymi przesuwamy po wyświetlaczu. I na przykład jeśli chcemy coś tutaj sobie z lewej strony dojrzeć, ile mamy paliwa, zasięg AdBlue jaki mamy, spalanie, to nie mogę tego opanować, bo dzisiaj mi się zerowało, nie wiem czemu. A nie, 15,5 spalanie, bo tutaj się kręciłem na miejscu, czyli to jest od resetu, natomiast to spalanie to jest od rozruchu. No dobra, to teraz to już będę wiedział, kuźwa. Widzisz, człowiek uczy się całe życie. No i tutaj mamy takie podstawowe funkcje: poziom oleju, temperatura wody, ciśnienie w układzie. Możemy sobie zmienić tutaj na dół, gdzie możemy sobie na przykład przestawić prędkościomierz. No i prawa strona, gdzie są dane z tachografu oraz telefony. Nie będę tam pokazywał, no bo będą telefony. Ten wyświetlacz można mieć w dwóch konfiguracjach. Na przykład mogę Wam na szybko pokazać, już trochę się nauczyłem, wyświetlanie i obsługa. Styl wskazań możemy wziąć, przerzucić na Classic. W tym momencie tablety się wyłączają, profil jest pobierany. Tutaj już mamy zaznaczone, że to jest Classic, a tutaj jeszcze wygląd jest pobierany i za chwilę się nam pojawi. Proszę bardzo. Możemy mieć jeszcze taki widok, po lewej prędkościomierz, po prawej obrotomierz i po środku różnego rodzaju funkcje. Bardzo fajna sprawa. System multimedialny, zobaczcie, że tutaj Mercedes ograniczył, zostawił tylko trzy przyciski. W mojej konfiguracji jest to trakcja, czujnik pasa, blokada, poziomowanie i światła awaryjne, które zresztą ładnie sobie pykają. No i mamy ten cały system multimedialny, którym sterujemy klimatyzacją, tak jak w normalnym samochodzie, tylko tutaj robimy wszystko na tablecie.
Siła nawiewu, tutaj sobie włączamy, wyłączamy, gdzie tam ma nam wiać. Na razie to wyłączę. Cofamy, mamy tutaj obsługę, tu mamy wszystkie systemy, system bujania z dołka, system ruszania pod górę, DPF-y i jakieś ustawienia. Aha, o kurczę, nie chcę tego. No, dzwonienie <laughs> chyba do serwisu. Możemy również ustawiać poziom ciągnika. Regulacja poziomu, teraz ciągnik nam opada, bierzemy stop i poziomowanie. Budziki, ustawienia właśnie wyświetlacza, gdzie sobie ustawiamy między innymi język czy jasność tego ekranu. Mamy tu, to wszystko bardzo pięknie chodzi. Mamy tutaj ciśnienie w ogumieniu. Lewy bliźniak od środka trzeba trochę dopompować. Tutaj jeśli chodzi o blokady, tu mamy przeglądy techniczne, kiedy powinny być i zdarzenia, jakie tam się... Ty, można to wyłączyć? Nie można tego wyłączyć, dobra. Bo mi się czasami tutaj wyświetlają, jeszcze muszę zobaczyć, bo tu czasami mi się wyświetlają jakieś wskazówki, które nie chciałbym, żeby mi się wyświetlały. Sterujemy tutaj również oświetleniem. Nie wiem, czy w ogóle będzie to widać, bo to są wyświetlacze LEDowe i nie wiem, czy kamera w ogóle mi to ujmie. Ale oby. Tutaj sterujemy całym oświetleniem, zarówno światłami zewnętrznymi, jak i wewnętrznymi. Na przykład burdelówki takie no, niebieskie światełka. Włączamy, wyłączamy jakieś oświetlenie nocne, takie bardzo delikatne. Zwykłe takie oświetlenie LEDowe. Bardzo fajnie to wczoraj testowałem w nocy. Możemy dać od razu na przykład cały maks, gdzie się od razu wszystkie światła zapalają. Jest tutaj nawigacja również od TomToma, czyli tam 6250 z dożywotnią aktualizacją. Podłączony iPhone, radyjko, możemy sobie włączyć. Akurat gra SK, tu możemy również przerzucać stacje i tak dalej. Jakieś nośniki, podgląd na smartfona poprzez połączenie go tutaj. No i connect jakiś z aplikacjami. Oprócz tego mamy tutaj przyciski szybkiego dostępu, czyli radio, czyli telefon, czyli nawigacja. Nawigacja, wiadomo, TomTom troszeczkę się odpala, ale działa, oczywiście hula sobie elegancko. No i informacje, ustawienia, czyli na przykład jak będziemy szybko potrzebowali włączyć, będziemy mieli na przykład ustawione radyjko, a będziemy potrzebowali szybką blokadę włączyć, włączamy tutaj, cyk, włączamy. System wspomagania pod górkę. I tu możemy klimatyzacją sterować. Też tutaj jak mamy na przykład włączone radio, to możemy temperaturę zwiększać, zmniejszać, tutaj widzicie w tym miejscu. Także wszystko to działa bardzo fajnie. Mercedes ten nie ma kluczyka, znaczy nie ma gdzie wsadzić tego kluczyka, to jest taki system bezkluczykowy i odbywa się poprzez naciśnięcie tego guzika.
Jedno naciśnięcie bez pedału hamulca odpala nam wyświetlacz. Drugie naciśnięcie odpala nam zapłon. Musimy właśnie te wskazóweczki. Proszę bardzo, test kontrolek nawet. No i później z hamulcem odpalamy. Natomiast widzimy, że kluczyki cały czas tutaj są i mogą być oczywiście w kieszeni albo jeszcze gdzie indziej. No i gasimy oczywiście tak samo. Zakres regulacji kierownicy jak dla mnie bardzo dobry. Tak maksymalnie kładziemy, tak minimalnie. Do góry oczywiście też nie ma problemu z wejściem. Ja sobie tak jeżdżę, dwa podłokietniki. Bardzo fajnie mi to odpowiada. Te lusterka, o których mówiłem, bardzo fajnie widać, ponieważ nie trzeba odwracać za bardzo wzroku. Można je kątem oka cały czas obserwować, co jest bardzo fajną sprawą. Zauważcie, że jak mamy włącznik świateł. Tu odpalamy pozycję, tu gasimy pozycję, tu odpalamy światła i tutaj te światła gasimy. Firaneczki zasłaniamy w ten sposób. A jeszcze w sumie nawet nie zasłaniałem. Zasłaniamy firanki dookoła. Natomiast tutaj mamy miejsce na wyświetlacze. Wyświetlacze bierzemy sobie do środeczka i zapinamy sobie tutaj rzepik. Oznacza to... Ty, ale te firaneczki coś tutaj jakieś przykrótkawe, kuźwa. <laughs> Możemy cały czas mieć podgląd na to, co się koło auta dzieje. I tutaj na przykład leżąc mamy taki przycisk, guziczek, gdzie odpalamy go i widzimy, co się dzieje na zewnątrz auta. I to jest o tyle fajne, że te lustra w nocy chodzą na podczerwieni. Wczoraj to właśnie testowałem, może dzisiaj mi się uda też na to zerknąć. I na ciemnym parkingu, gdzie w normalnym lustrze nie widzielibyśmy nic, na tym lustrze widzimy jak w dzień. Te lustra się później wyłączają, a możemy tam je nacisnąć, żeby je włączyć. No coś takiego nowego. Właśnie powiem wam, że ten samochód mnie bardzo, bardzo jara, dlatego że on jest taki, no kurde, no coś innego mam, czym mogę się cieszyć. Mam taką po prostu zabaweczkę, prawda? Mam tu jeszcze podświetloną gwiazdę, a i w sumie jeszcze elektryczny ręczny, o którym nie powiedziałem. Standardowa sprawa, włącza się go poprzez zaciągnięcie dźwigni, można go zaciągnąć również przyciskiem i to tyle. Także dziękuję serdecznie za odwiedziny w nowym Actrosie we flocie Tkaczykowskiej. Jeśli wam się podobało, to wiadomo, subik, łapa w górę. No i cóż, Niedługo wyjedziemy tym w trasę, myślę, że to będzie jeszcze około półtorej tygodnia do dwóch i wyjedziemy w trasę. Wtedy więcej pokażemy z trasy już takiego Actrosa, jak on się zachowuje w pracy. Ponieważ teraz to możemy sobie jedynie pokazać to wszystko, jak to wygląda, natomiast o funkcjonalności tych wszystkich mirrorcamów, tych wszystkich tabletów i mocy tego samochodu i też skrzyni biegów tego samochodu będziemy mogli porozmawiać dopiero jak będzie ten samochód w trasie i dostanie prawdziwe tony, bo na tą chwilę powiem Wam szczerze, że nie zaobserwowałem, albo dobra, porozmawiamy o tym w następnym odcinku. Gdybyście mieli jakieś pytania, śmiało piszcie, postaram się Wam jakoś na to odpowiedzieć, może filmem. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me.